Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Sprawdzę teraz energię na temat plotek o upadku rodziny Kardashian. Po aresztowaniu P. Diddy'ego i tych wszystkich, wychodzą teraz sprawy o molestowanie seksualne, o gwałty, o używanie narkotyków, o wykorzystywanie tych młodych gwiazd przez P. Diddy'ego. Mówi się także o Beyoncé i Jay-Z nawet. I ostatnio wyszły zdjęcia Kim Kardashian praktycznie molestującej młodego Biebera u P. Diddy'ego. Wiadomo, że jego mama miała jakieś, jej mama Kardashianowa miała jakieś kontakty z P. Diddym i teraz są plotki, że tam policja amerykańska idzie tropem pieniędzy. Tam doszło do jakiegoś niezłego czyszczenia pieniędzy, jakichś lewych inwestycji, które wplątana jest mama Kardashianowa. Może się to wiązać z utratą znacznej sumy ich majątku. Nie wiem, czy to prawda, także zadajemy pytanie, ile prawdy, czy to prawda, że czeka upadek rodziny finansowy, rodziny Kardashianów. Finansowy upadek Kardashianów. O, już mi skacze ta karta, czyli jeszcze raz. Co przed Kardashianami? I przyszłość Kardashianów jako całość. Przyszłość rodziny Kardashian. Kardashian, o, mamy to już. Six of Pentacles, czyli więcej chciałem niż dałem, zła współpraca, bo to jest karta takiego, gdyby to było prosto, 6 pentakli to ja tobie daję to, ty mi dajesz to, czyli taka jakby współpraca. Kiedy to jest odwrócone, to już mówimy o jakimś takiej złej współpracy, cwaniactwie, ja więcej chcę niż dam, czyli no, jakieś takie są tu gry finansowe, bym powiedziała. Sprawdźmy spod talii. Próba zatrzymania informacji, próba zatrzymania tej sprawy, bo to jest 8 różdżek do góry nogami. Gdyby była to prosto, to znaczy, że dowiedzielibyśmy się o tych sprawach jakiś szybciutko. Jest próba zatrzymania, blokowania.
Nie dowiemy się tego oficjalnie tak szybko. Jest to próba. No zobaczymy, co dalej, jaka energia będzie. Co jest takie problematyczne dla Kardashianów? Ich ciągłe kłótnie. Widzę, że tutaj mamy 5 różdżek, czyli one między sobą ciągle rywalizują, ciągle jest konflikt. To jest po prostu życie w totalnym konflikcie. Nie śledzę losów tej rodziny, ale często jakieś reklamy widać, że one się tam kłócą. Czyli to jest teraz w tej chwili, patrząc na tą kartę i na te ich problemy tu finansowe, to jest totalny, totalny konflikt. Sprawdźmy teraz Vocal Point. O czym się mówi? No one pracują na swoje pieniądze, one pracują, tam się na przykład Kim, te ich firmy, no pracowały nad tym, żeby zarobić. To jest taka karta pracy, ja pracuję, ja zarabiam, ale ja się staram, ja coś robię. Teraz to jest schowane. O. To jest karta cesarzowej do góry nogami. Czyli to mówi nam, że rzeczywiście jest jakiś problem finansowy, ponieważ cesarzowa ma pieniądze, cesarzową stać na wszystko. Cesarzowa to jest to pełny dobrobyt, mamy tu odwrócone, czyli coś się rzeczywiście dzieje. Ta karta potwierdza nam tą i tą awanturę w rodzinie o jakieś pieniądze i no tutaj jest do utrata, coś źle zainwestowane. Sprawdźmy teraz przeszłość, która nie służy Kardashianom. Królowa Pentakli do góry nogami. Królowa Pentakli to jest osoba, która dba, która ma pieniądze, ale dba o wszystkich, o inwestycje. Tu mamy do góry nogami, czyli ona po prostu, królowa to bym rzeczywiście powiedziała matka tam, nie pamiętam jej imienia, pani najstarsza Kardashianowa, widać, że źle zainwestowała. Ta karta potwierdza plotki. To nam potwierdza plotki. Zła inwestycja, problemy przez to, brak pieniędzy. Sprawdźmy dalej. Next, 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 next. I co dalej? O, mamy to. O, źle postąpiła. To nie tędy droga. Ona źle postąpiła. Nie tak miała zrobić. To był fatalny, zły wybór, złe decyzje. To jest też życie na pokaz. To jest też, jak ona ma na imię? Kylie, tak? Ta od kosmetyków, która wydaje więcej niż zarabia i też już ponoć ma problemy finansowe. Także no to jest taka karta. One są nauczone wydawać na prawo i lewo i przy tych problemach finansowych może być nieciekawie rzeczywiście. Sprawdźmy teraz, jak się czują.
Kardashianki. Bardzo, to jest taka karta rozczarowania, ale też taka karta manipulacji, bo to jest król kielichów, to jest, mogą być też używki, ponieważ kielich jest na dół. Może być nadmiar używek na pocieszenie, ale to jest ktoś, kto manipuluje. Często widać, jak kim manipuluje właśnie w tych krótkich, mówię, nie oglądam całości, może rzeczywiście wygląda to inaczej, kiedy ogląda się tam ich te seriale, ale te takie krótkie reklamowe, widać, że ona tymi siostrami nieźle manipuluje. Myślę, że tam i matka, one wszystkie chyba między sobą takie są. Teraz sprawdźmy wpływ z zewnątrz na ich Kardashianki. No tak, one uwielbiają mieć kontrolę. Każda z nich czuje, chce mieć kontrolę nad pozostałymi, nad pieniędzmi. To jest karta 4 pentakle. Ja, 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 ja rządzę, ja kontroluję i praktycznie widzimy ten pieniądz na czakrze serca, czyli dla mnie liczy się tylko status, władza i pieniądz. Teraz sprawdźmy hopes and fears Kardashianek. Jakie mają nadzieje i troski? No w tej chwili mają jakieś, muszą balansować, mamy ten balans, dwa pentakle, czyli to jest karta kogoś, kto nie ma na wszystko, na co potrzebuje, czyli rzeczywiście chyba są jakieś ograniczenia w wydatkach w tej chwili i mówi się też, że ich biznesy idą bardzo, bardzo źle, że tracą. No nie wiem, tak to wygląda, ta karta potwierdza, że tu muszą jakoś balansować i też no, są jakieś problemy między nimi, ponieważ są jakieś opcje, nie? Trzeba podjąć decyzję, ciągle wybierać, ciągle jest ten brak balansu, ale jakoś do zgody dochodzą, ale są problemy, są duże problemy. I teraz sprawdźmy final outcome dla Kardashianek. Katastrofa. Proszę Państwa, nadchodzi katastrofa. To jest rydwan. Gdyby to był prosto, to jest ambicja, postęp w życiu. Osobom, którym dobrze idzie w życiu, ten chariot jest prosto, chariot, czyli rydwan. Kiedy my, zapowiada też podróż, ale tak jak kiedy widzimy w układzie, wiemy, że no mniej więcej wszystko idzie w ich życiu tak jak chcą, dobrze. W tym momencie widzimy łatwość konfliktów do góry nogami, kiedy to jest arogancja, pycha, złe decyzje, złe wybory, nie tędy droga. Po prostu krótko mówiąc, nie tędy droga. Tak samo jak mamy tu kartę głupca, czyli patrząc na ich przyszłość, mamy dwie karty mówiące źle robicie, nie tędy droga, czyli zapowiada się jakaś rzeczywiście jakieś problemy, coś prawdopodobnie się dowiemy, ale na razie to jest, tu widzimy, blokowane. Na razie o tym się nie mówi oficjalnie, ale widzę, że złe decyzje, nie tędy droga.
Tu widać te straty finansowe. Możemy się dowiedzieć, możemy jeszcze sprawdzić tutaj tak stali ze środka. Energię mamy 10 mieczy. Oj, będą problemy. To jest takie pokonanie rzeczywiście, już po tym nie ma naprawy. To już będzie koniec Kardashianów. I High Priestess, czyli wiele sekretów, które są jeszcze, o których jeszcze nie wiemy. To by było tyle, proszę Państwa. Myślę, że dowiemy się wielu ciekawych rzeczy i widzę, że idą ciężkie czasy dla Kardashianek. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia.